Żadnych dat, terminów, dokumentów, które trzeba zmienić jutro, pojutrze, najpóźniej za tydzień. Mówicie Państwo o pieniądzach. Przecież te pieniądze są w budżecie. Żadnych nowych. Przecież mówicie o tym samym od bardzo wielu lat i nic się nie zmienia. Mówicie o tym, że trzeba wesprzeć, wzmocnić łańcuchy dostaw. Które, jeżeli chodzi o metale ziem rzadkich, w większości wypadków jesteśmy uzależnieni od wszystkiego, co zewnętrzne, co na zewnątrz Unii Europejskiej. Wreszcie mówicie Państwo, że trzeba wesprzeć, że trzeba pomóc, zapominając o tym, bo tego dzisiaj nie było, o ETS-ie 2, czyli o zbliżającym się podatku, karze dla obywateli, którzy będą jeździć samochodami spalinowymi. Trzeba traktować Europejczyków poważnie, zadania wykonywać i planować je tak, żeby były wykonywalne.